Cześć, witajcie na naszym kanale. Przed Wami kolejna recenzja. Tym razem będzie to recenzja notebooka, a nawet ultrabooka typu dwa w jednym od H P, a mianowicie chodzi o H P Elite Dragonfly drugiej generacji. To już druga generacja ważki od H P, bo właśnie Dragonfly po angielsku to jest ważka. O pierwszej generacji mogliście przeczytać w mojej recenzji pisemnej, która pojawiła się na stronie techsetter kropka p l. H P ochrzciło tego laptopa mianem drugiej generacji, chociaż gdyby to zależało ode mnie, raczej nazwałbym go odświeżeniem modelu sprzed przeszło dwóch lat, gdyż właściwie oprócz zmian w specyfikacji, mam tutaj na myśli konkretnie procesor, mam tutaj na myśli RAM, funkcjonalność gniazd Thunderbolt i funkcjonalność gniazda H D M I, to pod kątem wizualnym laptop praktycznie się nie zmienił. Kolor także pozostał niezmieniony. Przy okazji testowania pierwszej generacji gdzieś tam wyczytałem, że jest to kolor kobaltowy z elementami błękitu pruskiego. Cała konstrukcja została wykonana z magnezu, no i to też wpływa, że jest po prostu bardzo lekka i waga naszej ważki wynosi niecały kilogram. Czy to źle, że obudowa pozostała taka sama? No, niekoniecznie. No, ja sam nie jestem osobą, która na siłę zawsze pragnie zmian, szczególnie jeżeli coś, co ma zostać zmienione, jest dobre. A tutaj się okazuje, że H P stworzyło konstrukcję na tyle uniwersalną i można powiedzieć dobrze starzejącą się, że nie jest jakąś wadą to, że dostajemy po raz kolejny to samo. Nie zmieniła się forma, nie zmienił się kolor, na szczęście nie zmieniła się, taż, się też kwestia wytrzymałości laptopa, gdyż pulpit właściwie można powiedzieć, no ugina się tylko w tym miejscu pomiędzy touchpadem a spacją i pokażcie mi laptopa, który w tym miejscu się nie ugina, chociaż pewnie za chwilę w komentarzach pojawi się ktoś, kto mi pokaże i teraz będzie mi głupio. Klapa także jest bardzo dobrze usztywniona i tutaj główną rolę odgrywa nie tylko magnes z tyłu, ale też szyba, yy, która pokrywa ekran. Zdradziłem już wcześniej, że zmieniła się funkcjonalność części portów, nie zmieniło się natomiast ich rozmieszczenie oraz ich liczba. Po lewej stronie mamy U S B trzy jeden generacji pierwszej, czy też dawny U S B trzy zero. Po prawej stronie mamy dwa gniazda Thunderbolt cztery oraz H D M I dwa zero. Jako że mówimy o sprzęcie konwertowalnym, no to warto też przyjrzeć się zawiasom. To oprócz tego, że są otulone tutaj też metalowym, płaszczykiem, że tak powiem ładnie zeszlifowanym swoją drogą. No to też należy je pochwalić za to, że działają bardzo płynnie i przejście z trybu tabletu do trybu laptopa, czy też trybu podstawki, czy, czy trybu namiotu, jeżeli ktoś tak lubi pracować. Raz, że jest bardzo płynne i szybkie, a dwa, że zawiasy są na tyle, na tyle stabilne, że nie, no nie ma tutaj lęku o to, że za chwilę nam się to wszystko tutaj porozjeżdża albo ekran straci pozycję, którą mu nadaliśmy. W kwestii ekranu też nie zmieniło się praktycznie nic, gdyż Dragonfly dalej pozwala na wybór jednego z trzech dostępnych ekranów. Mamy do wyboru dwa ekrany Full H D, z czego jeden wyposażono w filtr H P Sure View. Taki właśnie ekran mamy w modelu testowym. A dla osób, które bardziej, jeszcze bardziej cenią sobie wyższą rozdzielczość, mamy alternatywę w postaci ekranu cztery K z obsługą H D R czterysta. Zanim może jednak przejdziemy do kwestii kolorów i tej ogólnej jakby, e, kwestii jakości obrazu, to krótko przypomnę, o co chodzi właściwie z tym filtrem H P Sure View. Ekran został wyposażony w dodatkowy filtr, którego zadaniem jest załamywanie światła w taki sposób, aby światło kierować do środka ekranu, przez co zawęża dość mocno kąt widzenia osobom, które siedziałyby powiedzmy po, z jednej czy z drugiej naszej strony. I im więcej przyciemnimy obraz, tym ten kąt jest jeszcze bardziej zawężony. I muszę przyznać, że jest to jedna z fajniejszych rzeczy w laptopach, jedna z fajniejszych rzeczy dotycząca bezpieczeństwa pracy poza biurem, chyba jaka jest dostępna w laptopach. No dobrze, ale jak ekran wygląda pod kątem jakościowym? Bardzo dobrze i to pewnie nie jest zaskoczenie, gdyż no, rozmawiamy przecież o sprzęcie z segmentu premium. Patrząc na ekran można łatwo dostrzec, że kolory są bardzo soczyste, chociaż tutaj trzeba zwracać uwagę, że ekrany wykończone błyszczącą szybą bardzo często, w cudzysłowie, oszukują nasz wzrok i tam kolory zawsze prezentują się troszeczkę soczyściej. Tutaj na szczęście nie jest to tylko złudzenie optyczne, ale jest to też, potwierdzają to liczby. Ekran może pochwalić się dziewięćdziesięciopięcioprocentowym odwzorowaniem palety S R G B. Być może niektórzy zdziwią się, kiedy zobaczą w specyfikacji, że ekran ma, może pochwalić się jasnością tysiąca nitów. Tu jest akurat, jest to niezbędne do tego, żeby ta, ten filtr H P Sure View mógł dobrze działać, żeby można było swobodnie tą jasnością manipulować. Jednak ten dodatkowy filtr troszeczkę, wydaje mi się, że to jest wina filtra, troszeczkę nam ucina tej jasności, gdyż Kolorymetr pokazuje gdzieś tam maksymalne wyniki w okolicach ośmiuset nitów. Na kontrast i czerń także nie można narzekać, gdyż czerń to jest niecałe zero przecinek cztery kandela na metr kwadratowy, kontrast okolice dwóch tysięcy do jeden, więc jak na panel I P S bardzo ładnie. A skoro panel I P S, no to na kąty widzenia także nie można narzekać. No a skoro mówimy o ekranach dotykowych, no to nie sposób jeszcze nie wspomnieć o komforcie pracy. No i właściwie nie mam tutaj dużo do powiedzenia, bo nie można absolutnie na nic narzekać. Ekran jest bardzo responsywny, powierzchnia jest bardzo gładka. Doceniam też, że nie brudzi się od byle dotyku. Łatwo trafiać w poszczególne elementy, reakcja jest odpowiednia, zarówno kiedy pracowałem z piórkiem, jak i kiedy pracowałem z palcami. Więc jeżeli ktoś woli klikać paluchami po ekranie niż manipulować myszką czy klawiaturą, jak najbardziej proszę bardzo. W pierwszej generacji Dragonfly'a, tudzież Ważki, klawiatura mi się bardzo podobała i ta generacja tego nie zmieni, bo właściwie mam wrażenie, że klawiatura jest dokładnie ta sama. Ona ma niezbyt głęboki skok, trochę twardawy na początku, ale za to jest bardzo sprężysty i taki, taki bardzo przyjemnie, fajnie wyczuwalny pod palcami. Dobrze się po prostu na klawiaturze pisze, a dodatkowo jest całkiem cicha. Podobnie wypada kwestia touchpada, podobnie pod tym kątem, że mamy właściwie to samo e, urządzenie co w pierwszej generacji. Ponownie mamy do czynienia z, ze szklaną płytką. E, Podoba mi się, że touchpad jest duży, jak na format laptopa. Ma też bardzo fajne, bardzo przyjemne w kliku przyciski zintegrowane z płytką. No jeżeli nie używacie myszki, to korzystajcie z touchpada. To jest właśnie ten touchpad, z którego będzie Wam się przyjemnie korzystać. Pierwsza generacja nie zawiodła pod kątem głośników, ba, nie zawiodła, ona nawet bardzo pozytywnie zaskoczyła. Z drugą jest podobnie, chociaż tutaj już nie ma mowy o zaskoczeniu, bo wiedziałem po prostu, czego się spodziewać. Tutaj wypadła to bardzo, bardzo fajnie, bardzo sensownie, bo mamy wysokotonowe głośniki tutaj na, na boczkach, niskotonowe mamy schowane pod przednią krawędzią i trzeba przyznać, że one bardzo, bardzo fajnie potrafią się uzupełniać, nie starają się dominować jedne nad drugimi, chociaż z drugiej strony nad nie, przy niektórych ustawieniach dźwięku miałem wrażenie, że te tony wysokie troszeczkę stają się zbyt agresywne, no ale na szczęście jest tutaj aplikacja H P Audio Control i ona pozwala jakby te zapędy e, przygasić. Także piórko pozostało to samo, co w przypadku pierwszej generacji naszej ważki, ale to raczej też nie szukałbym w tym specjalnie wady, gdyż jest to e, diabelnie wygodne Akcesorium, które właściwie sprawdza się w każdych warunkach i zaraz postaram Wam się to pokazać. Korzysta mi się z niego dużo przyjemniej niż z tych konkurencyjnych gadżetów z jednego względu. Ono po prostu świetnie pasuje do, do ręki i pracując z nim faktycznie mam wrażenie, jakbym pracował z normalnym, nie wiem, piórkiem yy, czy pisakiem. To piórko ładuje się za pomocą kabelka z wtyczką U S B typu C. Gniazdo znajduje się tutaj u góry za tą dość szczelnie zamkniętą zaślepką. Warto jeszcze wiedzieć, że piórko łączy się z laptopem za pomocą Bluetooth. Siła piórka nie tkwi tylko w tym, że się je wygodnie trzyma i wygodnie z niego korzysta, ale właściwie w tym, że korzysta się z niego wygodnie dzięki aplikacji ustawienia pióra, która jest dość mocno rozbudowana i pozwala właściwie dowolnie dostosować sobie piórko do swoich preferencji, od takich rzeczy jak czułość nachylenia poprzez czułości samego rysika. Można dowolnie przypisywać sobie funkcje klawiszom. Także mamy tutaj pełną interaktywność i, że tak powiem, pełną kustomizację. Jako że mamy do czynienia z ultrabookiem biznesowym klasy premium, no to oczywiście nie mogło zabraknąć rozbudowanych funkcji bezpieczeństwa. Elite Dragonfly G dwa dysponuje, o tym, że dysponuje filtrem prywatności, już wiecie, do tego dochodzą zabezpieczenia w postaci kamerki z czujnikami I R służącymi do rozpoznawania twarzy. Mamy klasyczny czytnik linii papilarnych po prawej stronie pulpitu. Do tego oczywiście dochodzi moduł szyfrujący T P M dwa zero. Obecnie w ultramobilnych ultrabookach kwestie łączności rozwiązuje się już no, prawie wyłącznie bezprzewodowo. Jakieś wyjątki na rynku pewnie się znajdą. Do dyspozycji Bluetooth pięć kropka dwa, karta sieciowa, bezprzewodowa karta sieciowa obsługująca standard Wi-Fi sześć oraz opcjonalny modem W WAN. I tutaj mamy małą zmianę w stosunku do poprzedniej generacji. Poprzednia generacja standardu pięć G jeszcze nie obsługiwała, G dwa tak. Czas zająć się wreszcie podzespołami. W poprzednim, w poprzedniej generacji mieliśmy jeszcze do czynienia z procesorami e, Whiskey Lake od Intela. Tym razem są to już e, Tiger Lake U, czyli jedenasta generacja. Za z racji tego, że mamy do czynienia z Tiger Lake'ami, no to też kartami graficznymi Intel Iris Xe. Nowa generacja pociągnęła ze sobą także zmianę e, ramu i tutaj zamiast L P D D R trzy mamy już do czynienia z L P D D R cztery X, czyli ramem szybszym. Na pokładzie tego konkretnego modelu mamy zainstalowany Intel Core i siedem jedenaście sześćdziesiąt pięć G siedem, a więc jednostkę czterordzeniową Ośmiowątkową, niskonapięciową. Tutaj akurat jest ważne to, że procesor posiada konfigurowalne T D P w zakresie od dwunastu do dwudziestu ośmiu watów, co oczywiście finalnie rzutuje na jego wydajność. Pojedynczy rdzeń może działać równie dobrze z prędkością, z częstotliwością jeden przecinek dwa gigaherca, jak i cztery przecinek siedem. H P jednak zdecydowało, że w przypadku Dragonfly G dwa tutaj nie będą jakby przesadzać z wydajnością, raczej postawią na wyższą kulturę pracy notebooka, dłuższy czas pracy na baterii i właściwie przy teście obciążeniowym procesor na pojedynczym rdzeniu raczej utrzymał się wartości dwa przecinek sześć, co jest jakby bazową wartością dla, dla tego rdzenia. Nie przekraczał temperatury sześćdziesięciu czterech do sześćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. I jak można się domyślić, przełożyło się to na wyniki w benchmarkach, którym było bliżej na przykład do Core i pięć jedenaście czterdzieści pięć G siedem stestowanego niedawno Carbona dziewiątej generacji, niż na przykład do wydajności ExpertBooków B tysiąc czterysta C oraz tysiąc pięćset C, które były wyposażone w ten sam procesor. Wydajność zintegrowanego Intel Iris Xe wypadła już bliżej ExpertBooków, o których wspomniałem wcześniej. Tutaj też możemy liczyć na wydajność trzydziestu klatek w mniej wymagających grach rozdzielczości Full H D, na przykład w World of Tanks było to nawet sześćdziesiąt klatek, więc jeżeli ktoś lubi sobie pograć po pracy w czołgi, to proszę bardzo. Z pewnością zaskoczeniem dla nikogo nie będzie fakt, że H P Elite Dragonfly G dwa posiada wyłącznie jedno miejsce na dysk. W tym przypadku jest to no, dość interesujący nośnik, ponieważ mówimy o Intel Optane H dziesięć. Podobnie jak pierwsza generacja, tutaj też pod kątem kultury pracy Dragonfly G dwa wypada bardzo dobrze. Można pochwalić na pewno za to, że laptop nie jest zbyt głośny, za to, że żywo reaguje na, na, na zmianę temperatury podzespołu, w tym wypadku procesora i zintegrowanej karty graficznej. I to skutkuje tym, że przy takiej symulacji pracy biurowej laptop może zachowywać się równie bezdźwięcznie, jak i być, powiedzmy, wiatraczek może generować szum o natężeniu czterdziestu jeden decybeli. Kiedy zmusimy laptopa do pracy bardziej wymagającej, obciążymy ten procesor maksymalnie, ta, ta, ta głośność właściwie wzrasta tylko nieznacznie i chyba gdyby nie wskazania decybelomierza, to ciężko by mi było powiedzieć, czy wzrosła na pewno. Układ chłodzenia nie tylko żwawo reaguje na zmieniającą się temperaturę, ale też nie ma problemu z odprowadzaniem wytwarzanego ciepła na zewnątrz i tutaj jedynie przy, przy środku tej tylnej krawędzi, gdzie mamy wylot chłodzenia, to tutaj widać Pojawia się pod spodem temperatura około czterdziestu sześciu do czterdziestu siedmiu stopni. W pozostałych miejscach obudowy jest to raczej między trzydzieści a czterdzieści i mówię tutaj zarówno o trybie pracy biurowej, jak i pracy pod pełnym obciążeniem. H P Elite Dragonfly G dwa pozwala na wybór jednej z dwóch dostępnych baterii. Mamy trzydzieści sześć watogodzin, czyli no, akumulator dość mały, oraz pięćdziesiąt sześć watogodzin, czyli można powiedzieć taki, taki dobry standard w, w tego typu ultrabookach. No i ta większa bateria pozwala na to, żeby móc pracować z laptopem przez nawet ponad dziesięć godzin, jeżeli mówimy o operacjach typu jakiś, jakaś tam praca z przeglądarką, czy mniejszy, mniej wymagających zadaniach, ponad dziewięć godzin odtwarzania wideo. No i tutaj niestety troszeczkę za mało, sześć godzin pracy biurowej. No troszeczkę lepiej wygląda, kiedy jednak laptop, jedno ładowanie wystarcza nam na, na cały dzień pracy, czyli na to osiem godzin. Ale tutaj na szczęście też ratuje nas funkcja H P Fast Charge, która pozwala na naładowanie akumulatora do poziomu pięćdziesiąt procent w zaledwie pół godzinki, więc no, gdzieś tutaj ten yy, poziom wad i zalet się wyrównuje. Podsumowując, yy, jak można to podsumować? H P Elite Dragonfly G dwa to wciąż laptop bardzo dobry, mimo tego, że bazuje na obudowie sprzed przeszło dwóch lat. Został odświeżony, że tak powiem, tylko od wewnątrz i to jeszcze niezupełnie, gdyż mamy te same rozwiązania, jeżeli chodzi o ekran, mamy te same rozwiązania, jeżeli chodzi o dysk. Yy, mamy nowocześniejszą platformę procesorową, mamy nowocześniejszy RAM, mamy nowocześniejsze gniazda. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że z laptopa dobrze korzysta się w tych trybach, do których został stworzony, czyli nieważne, czy mówimy tutaj o trybie laptopa, czy mówimy o trybie tabletu, czy, czy w trybie podstawki, czy, czy namiotu. W każdej z tych wersji po prostu ważka dobrze się sprawdza. Pod kątem wyposażenia, no, to jest jakby ultrabook klasy premium i, i tym wyposażeniem to udowadnia. Mamy bardzo dobre głośniki, bardzo dobre ekrany, bardzo dobre wyposażenie dodatkowe, chociażby w postaci piórka czy, czy wygodnej klawiatury. I tutaj wszystko wydaje się być na miejscu. Czy zatem ważka jest godna polecenia? No to oczywiście, że jest. Tym bardziej, jeżeli szukacie laptopa leciutkiego, no bo wciąż waga poniżej kilograma, no to to jest i tak taka, można powiedzieć, topka. Jeżeli cenicie sobie swobodę w korzystaniu z laptopa, to to jest właśnie urządzenie, które powinno Was zainteresować. To wszystko na dziś. Więcej szczegółów na temat laptopa oraz więcej testów znajdziecie w pełnej pisemnej recenzji. Ja Wam tymczasem dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.